Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars, ale bez strzelania.
Tak, dzisiaj mamy duo bez strzelania. Jak dobrze pamiętam, to wymyślił to Piotrek z X P. Taki challenge, że musimy grać duo bez strzelania. Zobaczymy, czy uda nam się w ciągu, nie wiem, trzech, czterech meczy coś ugrać. Czy będziemy chociaż trzeci albo jakieś punkty, jakieś pucharki cokolwiek zdobędziemy. Dobra, to co, zaczynamy?
Tak.
Jesteś gotowy?
No.
Tak? Dobra, ja wziąłem Maxa, bo Max jest naj... najszybszą postacią, tak jak mówiłeś.
No. A u mnie najszybszy jest Darius, bo mu się ładuje i potem bra.
Tak, więc dzisiaj uciekamy. Ja bym chował się po krzakach.
Okej.
Nie można strzelać, czy nie można też zbierać power cubesów.
O. To jest takie.
Znaczy można je zbierać, jeśli są gdzieś wyrzucone, ale nie możemy niszczyć skrzynek.
Dobra.
Może chodź sobie najpierw tu staniemy, chodź tu.
Ej, te, takiego czegoś... Ej, patrz, a widzisz tam sanie Mikołaja?
Tu chodź. No, gdzie?
No co on tam na dole?
Widzę. Tu się najpierw skitramy.
Bije mnie?
Nie.
Mamy szumka.
Jeszcze nie bije. O, teraz bije.
Ciebie bije.
Jest cały czas pięć drużyn. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł cały czas się tu kitrać. Chodź się trochę przejdziemy. Poczekaj, ja się przejdę. Moment, zobaczymy. Więc ja dzisiaj klawiaturę tylko używam, bez, bez, bez myszki tak naprawdę. O nie, jest mi potrzeba. Mortis idzie do góry. Poczekaj. I stój tutaj, jest o cztery drużyny. U, odsuń się.
O kurde!
Stój tutaj, zobaczę, czy ktoś tu jest. Nie, tu nikogo nie ma, tam są krzaki. Tu chodź, chodź tu.
Idę.
Trzy drużyny.
Coś ugramy. Jak zostanę jeden choć.
Chodź, chodź, chodź. Chodź się tutaj skitramy. Dobra, czekaj. Tutaj, tutaj. Stój, ja, ja się... Stój tutaj, nie ruszaj się, ja idę, zaraz przyjdę.
Dobra.
Zobaczę, gdzie oni są. Dobra, oni są do góry. Widział mnie. Kurde. Trzy drużyny cały czas. Pewnie się biją tam między sobą. Chodź trochę wyżej. O nie, chodź tutaj, tędy, chodź, chodź za mną, tu, tu. Tu.
Widział. O, czternaście ma.
Tu. Tu.
Idę.
Nie, kurde, zauważył.
Idę.
Musimy się rozdzielić? Nie, nie.
Spadli. Nie, nie, nie. O, pff! O nie.
Dobra.
Ale drugie miejsce.
Drugie miejsce?
No chyba tak.
Tak, drugie miejsce.
Tak.
Dobra, jeszcze raz. Zmieniasz przeciwnik, yy, ten?
Nie.
Tutaj jeszcze raz. <clears throat> Ja sobie zmienię następnym razem na innego. Najwolniejszego weźmiemy.
Czemu najwolniejszego?
Dobra, stój. Poczekaj. O, tu nikogo nie ma. Chodź te krzeciory. Nie, oni tu idą, zobacz, idą. Idzie, chodź z powrotem.
Idziemy do góry. Idziemy do góry, chodź do góry.
Max jest. No idę.
Tu? Dobra, tu możemy się ukryć na chwilę.
Już mam ulta.
Pięć drużyn. Cztery drużyny. Poczekaj. To stój, nie ruszaj się, ja zaraz przyjdę.
Dobra.
Gdzie oni są?
Ja cię!
Stój tutaj, czekaj, bo to dobre miejsce jest. Tylko schowaj się za, za ścianą. W prawo idź bardziej. O tu. Trzy drużyny.
Ale dobra, kampa, po co ja wychodziłem? No, po co? Tak samo jak, tak samo jak z tym rogiem.
No nie!
Chodź do rogu, no i się zabij, no. Idealnie w ciebie piorun trafił, jakby chciał się zabić.
Nie widział nas?
I będzie. Będzie widać będzie.
Ja zginę.
Ja też. Ej, laga miałem się przyciągnął.
Ale plus trzy.
Plus jeden.
Zobacz, plus dziesięć pucharów za bez strzelania. Dobra, ja biorę teraz najwolniejszą postać. Moim zdaniem najwolniejszy jest ośmiobitowiec chyba.
No, bit jest najwolniejszy, a ja nie mam bita.
A drugi najwo-, a drugi najwolniejszy?
No to ja nie wiem, chyba tik.
No to weź Tika. Dobra.
Chyba tik jest najwolniejszy.
Tik jest najwolniejszy?
No chyba tak.
Znaczy nie, no, no na pewno jest ośmiobitowiec najwolniejszy.
No bit jest wolny, ale ja nie mam bita.
Dobra, chodź tu w lewo. Nie, twój jest szybszy.
Mój zasuwa, jak nie wiem co. Piperka.
<clears throat> Gdzie?
Piperka tu była, ale...
O, chodź tutaj, dobre miejsce jest. Tu będziemy się kitrać. La, la, la. Nikt nie idzie.
Mój się... Ej, gdzie, widzisz to?
Co?
Ej!
Co?
Czemu ty, czemu ty jesteś, e, czemu na moim ekranie jestem odwrotnie, a na tamtym jesteś, e, jestem odwrotnie, o. Teraz dobrze.
Nie wiem.
Halo! O co chodzi?
No dobra, chodź, chodź, chodź. Stój. Stój tu. Pięć drużyn jest cały czas, czy jest źle?
Dobra.
Zaraz czuję, że walnie w nas ten, ten meteoryt, czy co tam.
O, co nazwanie?
Stój i... O, idzie tam! Piperka. Chodź, to jest... O nie, rozwalili. To dobra, chodź tędy, chodź tu, tu, tu. Tu. Tu się, do góry, tu, tu, do góry, do góry. Tu. Jest cały czas pięć drużyn.
No to to jest ciężko. Jakby się widziało mapę, ja tak jak zrobię i, i w Fortnite, no to uu, to by było fajnie.
Pięć drużyn.
Idzie tu. A nie, nie.
Nie.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Nie widział nas.
Nie idzie. Gdzie jest?
Cicho, cicho. O nie, daj niżej.
Już mam trzysta dziesięć życia.
No to przesuń się trochę. Zaraz zginiesz.
Ja stąd idę. Idę stąd. Ruszyłam stąd.
Nie.
Zginąłem. Pa, papa żyje.
Uciekaj!
Nie.
Zginąłeś?
Zlagowałem się, e, zlagowałem się.
Trzeci? Jest.
Nie, to jest cztery.
To teraz bierzemy, bierzemy teraz, jak to się nazywa, najmocniejszy ci, co ma najwięcej życia.
A, dobra.
No największy ma chyba kto? Frank?
El Primo i Rosa.
A Frank?
Frank też.
No Frank ile ma?
Frank ma osiemset chyba.
No to ja biorę Franka.
Ale ze Star Powerem ma...
Ja biorę Franka tylko El Primo.
No.
Dobra, teraz zobaczymy, jak nam pójdzie tymi dwoma.
Czekaj, El Primo ma... Znaczy, Frank ma osiemset życia. Wiedziałem.
Ja mam osiemset dwadzieścia pięć. osiem, osiem tysięcy dwieście trzydzieści pięć.
A ja ma siedem tysięcy pięćset.
Ale gdzie idziesz? Ej!
Ja ci...
Zapomniałeś się? Tu chodź do mnie.
Opowiem.
Pamiętaj, że gramy na duo, że bez strzelania, no więc musimy się tutaj jedyne wyjście, żeby przeżyć, to jest chowanie się. Stój, stój. Trudno wygrać, żeby tu być pierwszym. Drugim jeszcze można przeżyć, ale pierwszym nierealne raczej.
Nie.
Znaczy, no jest realne, no nie mówię, że nie. Ale to bardzo, bardzo trudne.
Uuu!
No chodź, chodź.
Widział mnie. Widział mnie teraz.
Nie, jak już nas widzieli, to już koniec.
A mnie nie, na, nie zatak. Brock nie trafił rakietą, a ja tu jestem ciągle. <laughs> Brock nie trafił rakietą, a ja tu siedzę.
No mnie łapie ten, Mortis.
Ty Mortis? A ja siedzę.
No zginąłem.
Ja siedzę.
Musisz tam przeżyć.
O, już nie. Nie przeżyję.
Stój, stój, nie ruszaj się, bo tam oni będą między sobą walczyć.
Bit mnie nie widział.
Daj pięć sekund, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Będzie Bit widział. Bit widział.
Oni wiedzą, że tu jesteśmy, bo... Stój. Chodź tu bardziej w tą. O Jezu, ten się przyczepił, ten...
Jedna drużyna wyeliminowana. O jak!
No i teraz obydwoje się na nas rzucili, ta i to, więc nie mamy szans.
O cuby, hy. A boy,
Cicho, schowałem się, schowałem się.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
<clears throat>
El Primo! Murek nam ratuje życie.
No to po co wychodzisz za murka?
No, no, no.
Nie mogą we mnie trafić?
No już tak.
Dobra, jest.
Drugie miejsce.
No to teraz ostatnia runda. Myślę, że zagramy...
Naj...
Ostatnia. Ostatnia.
Postać, postacią, która ma najwięcej.
Losową. Masz skrzynkę jakąś do otwarcia?
Chyba tak. Nie.
No to ja otworzę, ja jak wylosuję, to ty pierwszą postacią, ja, a ty drugą, dobra?
Dobra.
Dobra, u mnie pierwsza postać.
Mortis, Mortis, Mortis.
Kruk, kruk, a ty?
Król! Penny.
Penny. Kruk i Penny. Gdzie jest kruk? Kruk ma mało życia. Ale jest w, ale jest w miarę szybki.
O, Penny duży.
Właśnie to jest dużo szy- też szybka postać, porównując z Maxa też, nie?
No.
Max też jest takim szybki jak chyba jak Kruk.
Chyba tak. Albo że kruk jest szybszy.
Nie no, Max jest szybszy, ale Kruk jest też bardzo szybki.
Nie, szyb, kruk jest szybszy.
Nie. Piszcie w komentarzach, co jest szybsze, Kruk czy, czy Max.
Kruk, kruk. A wiesz, że Max jest e, e, słabszy od Mortisa?
No chodź, chodź, ja mam trzy tysiące dwieście czterdzieści, to masz więcej życia ode mnie. O, chodź tutaj w to miejsce, tu.
Mm. Ja jestem u ciebie odwrotnie.
Cicho, nie wychodź, bo tu idzie bo. Gdzie on teraz pójdzie? Pójdzie do góry.
To mi jesteś dziwny.
Stój tam, ja się, ja się tylko zobaczę, co tu się dzieje na dole. Dobra, chodź na dół, to? Bo tam do góry walczą, chodź tu na dół.
Idę się zabić.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale chodź.
Ja idę się zabić.
Tu chodź, chodź tu skrzynki, chodź tu, chodź tu, nie zabijaj się, chodź tu!
Hmm.
Chodź tutaj staniemy sobie koło skrzyni, tu. Tu. Nie koło skrzyni, tu. Tu.
Wiem.
Tu chodź. Tu.
Czekaj, nie widzą mnie.
Nie. Dobra, chodź do góry. Oni pójdą na skrzynię, chodź. O Jezu, teraz nie ma wyjścia. Dobra, chodź tędy. Tu sobie staniemy, dobrze. No chodź, bo pięć drużyn jest.
Jakbym zabił tego bita. A jak uderzymy, to co?
Tu chodź. No tu chodź, tu. No to musisz się poddać.
A jak uderzymy...
Chodź tutaj, chowaj się. Tu chowaj się, tu chowaj się, do mnie chodź. No chodź tu do mnie. Nie. I musisz się poddać, iść na nich.
Dobra.
Nie, musiał się strzelić, musiał się strzelić.
Musiałem. No ważne, nie. No musiałem. To jest dobry plan. Weź te cuby. Pomogę ci.
<clears throat>
Nie poświęcę się. Król.
Nie strzelaj. Nie strzelaj.
Nie strzeliłem.
Zginąłem.
Trzy drużyny. To są ostatnie krzaki? Wiedziałem, że mnie znajdzie tu kruk.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Uciekaj.
Gdzie?
Nie wiem, łap power cube.
Zginąłem.
Ty jeszcze zgi- Nie, <laughs> jeszcze byś to wygrał. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek.
Tak, o plus siedem. Czekaj, czekaj na skrzyneczkę chyba.
Masz skrzyneczkę.
Nie.
Nie masz, ale ja chyba mam skrzynkę, więc otworzymy na koniec, ale kończymy już dzisiejszy odcinek. Nasz challenge polegał na tym, że graliśmy dzisiaj bez strzelania.
Mhm.
Jak widzieliście, udało nam się wygrać chyba dwa razy. Drugie miejsce.
Ta, nie, trzy.
No i nic nie ma w skrzyneckach. To na razie. Elo.
Pa!